Ale motor!
Białko na karuzelę. F I P! F I P w powietrze. <laughs> Przejmuję F I P i Sony Right Wheel pod moją ręką. Będzie za... Tak jest! Tak jest, tak zrobimy, to pilne.
Nagoya, cały czas na północ w kierunku...
No i chuj,
Iście tym autem? Po paleto?
sto dwanaście też pobierzemy igla. Chodźcie.
Mówiłem stój, to po co?
E, ja tutaj już dałem dispatch, że tutaj
Ja, ja trafiłem.
Też idziemy po tego.
Nie mam?
Nie masz, nie masz. Jesteś, Jesteś nieudacznikiem, nic nie, nie potrafisz.
ja nie mam?
To Nawet pita, Nawet, nawet pita nie potrafisz.
Ale ja nie mam? ja nie mam? Stara dziwka? Ja nie mam?
Nie masz, nie masz.
ja Nie mam?
Nie masz, przy takiej prędkości, nie. Ale to nie był pit, to było popchnięcie. Zobacz, idzie. O, patrz.
Leki też się kompleksuję na ten moment, żebyś sobie nie zrobił krzywdy.
Jakie krzywdy? Zostaw mi te leki, ku...
To ci zwrócę, nie prój się.
Będę się pruł, bo to moje, ku... Ty tu możesz nie pójść pędzlu, bo ci te okulary zaraz rozbiję na łbie.
No dlatego ci
Eee, syn to spokojnie.
Nie ma problemu.
No, nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu.
tak
Harry Potter się znalazł.
Stary, ty mnie nie zagrzejesz, no możesz sobie gadać co chcesz.
No to prawda.
Obojętny człowieku, cześć?
A dawaj się popatrz jeszcze.
Ojejku, ojejku.
Ojejku, ojejku, ojejku.
Ja nienawidzę tych idę stąd.
Idźcie, idźcie, na dół, nawet lepiej.
Idźcie na dół, idźcie na dół, idźcie na dół.
Posłuchaj, z Los Santos, jakbym ci, jakbym cię spotkał, to normalnie. I spotkałem się z ci roz...
Ta?
Przywitanie na wejściu, ja.
Stary.
Ponownie w stronę tego auta.
Nie.
<laughs> Dorian znowu trafił.
Kolego, proszę cię, nie rób tego, nie rób tego.
Halo Gruzi.
Nie rób tego.
No, no witam cię, mój e, były partnerze. Słuchaj mnie uważnie teraz.
No, mam pościg bardzo ważny.
Czy ty masz jakiś...
więc...
Zielona ty, czerwona ja.
Tak.
Sigma, Sigma. Idę na komendę.
No okej.
No i ty masz.
Czyli ja mam ten, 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 no i git.
Dobra. E, to czekaj, ja napiszę już.
Czy ona właśnie...
A nie, nie mam numeru, no.
Aha.
A, odkleiło się. A ja jej życie ratowałem i szukałem dla niej.
Chciałam ci przypomnieć, że tej kobiecie, której właśnie słoma wystaje z butów, cię urodziła. Zapamiętaj to, nie?
Właśnie! Czemu? O, właśnie, właśnie.
No nie możesz przyjechać na napad, stary! Stary, ja robię napad, nie możesz przyjechać na napad, nie! Wy jesteście nienormalni, wy macie inne interwencje, ktoś inny żyje w tym mieście poza mną, ktoś inny robi akcje inne niż ja. Nie, wy nie możecie tak robić. Proszę przyjechać na napad, proszę przyjechać na napad, jestem pastorek, napad, napad, napad. Uuu.
Mi też dziesięć razy.
Lewa, prawa. Przychodzą mnie wyzywać, wy spod... Tak wybrzmicie. Dzięki Szpila za drugi miesiąc suba, ale ale dałem kajdanki człowieku!
No oczywiście, że tak.
A ty siedziałeś?
Mhm.
I co?
Dziękujemy.
No i mam teraz taki dostęp do słownictwa, jakiego nawet nie będę używał tutaj przy państwu.
No to jaki, jaki, no?
Jaki?
Na przykład Celina.
No to coś złego w Celinie. I Celinie.
Co?
Nie. Wziąłem kogoś. Jezus, żyje pan?
Tak, żyję.
Boże święty.
Nie takie rzeczy się przeżywało.
Maria, nie potrzebuje pan karetki, nic takiego?
Nie, nie potrzebuję.
Helka tu ląduje. Popiech. Leży, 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 leży z Helki. <laughs> Drugi leży.
Leży kolejny, leży kolejny. Patrzę plecy. Więźniarka, więźniarka, więźniarka rusza.
Trzeci leży!
Leży kolejny, leży kolejny.
Więźniarki wysiadł!
Więźniarka, więźniarka. Ostatni został, ostatni.
Z więźniarki wysiadł!
Śpi Janek, śpi Janek, Janek.
Dobra, po robocie, po robocie.
Wbijamy.
Nawijaj.
Mi jest y, przykro, bo prawdziwy Janek Pisiciela pojechałby po sład, tu dwa flesze i by się zabawił w tango milonga, ale ty widzę za dużo zadajesz się z tym Hellmansem.
Ale po co ja mam ci wjeżdżać tam idiota, jak ty nawet maski nie założyłeś?
Jak po co?
Po co ja mam wjeżdżać? Jak ja po ciebie wjadę, rozumiesz, w garniturze zabiorę cię i zakuję.
Ale co? Ale co? Ale co, bo oj, oj, boisz się, co, że w dostaniesz?
Mhm.
No.
Halo!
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 No po garaż ogrodowy dzwonię, ku...
Proszę ciszę.
Po garaż ogrodowy dzwonię!
Siemano dziewczyny!
Jakie k***a dziewczyny?
Słuchaj, bo Moje hobby to naprawienie drzwi w wolnych chwilach, lubię sobie spać.
problem?
Zobaczcie na kacie.
Aha.
Co ty gadasz w ogóle?
Moim hobby to naprawienie drzwi. W wolnych chwilach lubię i schizować na chacie.
Nie wiem, dobra. I co w związku z tym? Słuchaj, nie w mnie, bo za chwilę ci jedynki na spacer wyprowadzę, czaisz to.
Się w kable jak bójda w ciemajdę.
Dobra, chodź.
Kiedy widzę bity.
Ta, możesz stąd w trybie natychmiastowym. I mnie nie w...
Moim hobby to... Moim hobby to naprawienie drzwi. W wolnych chwilach lubię schizować się na chacie.
Okej. O ty.
Oż ty! Pomóż mi, małolat! O! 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 Ty ile ona ma H P? O! O!
Z daty urodzenia wynika, że ona jest nieletnia.
Jak nieletnia?
Nie! A, Piotrek, Piotrek tylko, Piotrek powiedział tylko, że nie.
Jak tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty.
I ale to bardzo długo mówił to nie, tak? Musisz sobie pani wyobrazić takie długie nie, bardzo długie nie.
Mhm. Ciekawe. Jakby ja mam rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty i...